Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. W tym odcinku najdroższe auta zagranicznych youtuberów. Wracamy w takim razie do korzeni i do serii, od której tak naprawdę mój kanał zaczął się rozrastać. Jeżeli są tu widzowie, którzy pamiętają pierwsze odcinki tej serii, czyli serii z autami zagranicznych youtuberów, dajcie znać w komentarzu. Nie przedłużając, przechodzimy do oglądania, ale zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli doceniacie moją pracę. W tym zestawieniu trzech youtuberów, a pierwszym z nich jest FouseTube. Być może znacie tego youtubera, ma on dziesięć i pół miliona subskrypcji, a jego filmy odtworzono jeden miliard i siedemset milionów razy, co mogło mu przynieść zyski w granicach siedmiu milionów złotych. Chodzi tutaj oczywiście o dochód z samego YouTube'a, tak donoszą przynajmniej źródła. Na YouTubie jest od dwa tysiące jedenastego roku. Ma on Ferrari cztery osiem osiem G T B z dwa tysiące siedemnastego roku. Za auto to w przeliczeniu dał milion złotych, z tym, że pamiętajcie, że jeżeli chcielibyście takie auto kupić w tej cenie, to raczej czegoś takiego nie zrobicie, ponieważ będziecie musieli sobie doliczyć kilkaset tysięcy złotych za podatki, cła i tak dalej. Ferrari cztery osiem osiem G T B to sportowy samochód włoskiej marki Ferrari zaprezentowany podczas Geneva Motor Show w dwa tysiące piętnastym roku. Model ten jest następcą znanego Wam Ferrari cztery pięć osiem Italia. Nazwa odnosi się do pojemności każdego z cylindrów cztery osiem osiem, czyli czterysta osiemdziesiąt osiem centymetrów sześciennych oraz modelu Ferrari trzysta osiem G T B. Auto potrafi przyspieszyć do setki w trzy sekundy, do dwustu w osiem trzy oraz rozpędzić się maksymalnie do trzystu trzydziestu kilometrów na godzinę. Średnie spalanie w tym aucie to jedenaście i cztery litra na sto kilometrów. Kolejną osobą jest Lance Stewart. Ma on cztery miliony subskrypcji na YouTubie. Zyskał on jeden miliard wyświetleń, co mogło mu przynieść cztery miliony zysku z YouTube'a. Na YouTubie jest od dwa tysiące czternastego roku. Z tego co ustaliłem, ma on B M W M cztery z dwa tysiące osiemnastego roku, dał za takie B M W około dwieście pięćdziesiąt pięć tysięcy złotych w przeliczeniu oraz Audi R osiem z dwa tysiące siedemnastego roku, kwota pięćset osiemdziesiąt tysięcy złotych. B M W M cztery to najnowszy model auta sportowego marki B M W serii czwartej, następca modelu M trzy. Samochód został oficjalnie zaprezentowany jako koncept na konferencji prasowej B M W w Monachium piętnastego sierpnia dwa tysiące trzynastego roku. Oficjalna premiera ruszyła z nią dwudziestego siódmego lutego dwa tysiące czternastego roku. W październiku piętnastego roku pokazano M cztery G T S. Jest to limitowana do siedmiuset egzemplarzy seria wyczynowego samochodu z homologacją drogową. Z kolei jego drugim autem jest Audi R osiem drugiej generacji i po raz pierwszy ono zostało zaprezentowane podczas targów motoryzacyjnych w Genewie w dwa tysiące piętnastym roku. Auto osiąga prędkość stu kilometrów na godzinę w czasie czterech i dwóch dziesiątych sekundy.
Ostatnim youtuberem jest Pewdiepie, którego na pewno znacie. YouTuber posiadający sześćdziesiąt cztery miliony subskrypcji, co jest niekwestionowanym rekordem. Ma on siedemnaście miliardów wyświetleń na swoich filmach, a na YouTube jest od dwa tysiące dziesiątego roku. O jego zarobkach mówiłem już w filmie o faktach o PewDiePie'u. Odsyłam was do tych faktów, jeżeli jesteście ich ciekawi. Ma on Volvo X C dziewięćdziesiąt z dwa tysiące siedemnastego roku. Za to Volvo dał sto siedemdziesiąt tysięcy złotych w przeliczeniu i miał albo ma Mini Coopera z dwa tysiące siedemnastego roku. Kwota osiemdziesiąt pięć tysięcy złotych. Volvo X C dziewięćdziesiąt dwa zostało po raz pierwszy oficjalnie zaprezentowane dwudziestego ósmego sierpnia dwa tysiące czternastego roku w Sztokholmie podczas zamkniętej prezentacji. Mini natomiast to samochód osobowy klasy aut miejskich produkowany przez koncern B M W pod marką Mini od dwa tysiące pierwszego roku. Jest to podstawowy model marki Mini. Od początku oferowany jest jako trzydrzwiowy hatchback, początkowo jako Mini, a od dwa tysiące siódmego roku jako Mini hatchback. Od dwa tysiące czwartego roku jest dostępny dwudrzwiowy kabriolet Mini Cabrio. W zależności od posiadanego silnika samochód nosi dodatkowo nazwę One, Cooper bądź Cooper S. No i w tym odcinku, no i w tym odcinku to wszystko. Mam nadzieję, że podobał on się Wam, a jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz po sobie oraz oczywiście subskrypcję, jeżeli doceniacie moją pracę. I jeszcze jedna sprawa, jeżeli odcinek faktycznie podobał Wam się, a chcecie więcej, napiszcie, kogo chcielibyście zobaczyć w kolejnym odcinku. Do usłyszenia!